Siemanko, z tej strony Deinoss i dzisiaj postaram się pomóc Wam z problemem, który dotyczy systemu zwierząt domowych. O dziwo boryka się z nim naprawdę wiele graczy. Pytania często dotyczą tego, jak zrobić, żeby żył długo i nie umierał. Moi drodzy, nie da się zrobić, żeby nie umierał. To przede wszystkim. Maksymalny żywot peta jest nadawany wraz z jego wykluciem i żywot może być od minimalnie jednego dnia do maksymalnie czternastu dni. Jeśli nasz świeżo wykluty pet będzie miał maksymalnie trzy dni życia, to nie opłaca się go nam dalej utrzymywać. Ten czas już się nigdy nie zmieni, zawsze będzie miał trzy dni. Mm, najlepiej kupić od razu nową małpkę, czy co tam sobie chcecie. Jak widać, moja małpka ma czternaście dni maksymalnego życia, ale no, też kilka musiałem zwierzaków kupić. I czym karmić taką przykładową małpkę? Moi drodzy, takiego zwierzaczka karmimy specjalną odżywką zakupioną w item shopie bądź od innych graczy. Odżywki tej używamy, kiedy zwierzakowi został na przykład parę godzin życia. Wtedy najbardziej się opłaca, bo odżywka ładuje go do pełna. Karmić możemy również jajami innej małpki, ale to lub pieczątką innej małpki, ale to się raczej nie opłaca, bo jeśli nakarmimy innym starym petem, to przedłuża tylko na dziesięć godzin. Możemy ewentualnie zostawić sobie na karmę zwierzaka, który właśnie wypadł na takie przykładowe trzy dni. Co zrobić, jeśli nasz zwierzak zdechnie? Moi drodzy, jeśli nasz zwierzak zdechnie, to nie ma żadnego problemu. Kupujemy dokładnie taką samą odżywkę i przenosimy ją na pieczątkę naszego zwierzaka. Nasz zwierzak zostaje nakarmiony, ale do połowy tylko i no jest żywy, nie? Co się dzieje z naszym zwierzakiem, kiedy zdechnie? Jeśli nasz zwierzak zdechnie, to nie dzieje się z nim absolutnie nic. Ten zwierzak dalej jest, jego pieczątka leży u nas w ekwipunku i nie ma takiego problemu, że musimy go od nowa expić, że znowu ma pierwszy poziom po ożywieniu. Dalej ma taki sam, jaki miał przed swoją śmiercią. Czy po jego ożywieniu zmieniają się jego bonusy? Nie. Bonusy jego się nie zmieniają. Ma dokładnie takie same bonusy.
A poziom zapełnionego doświadczenia tych kulek, jakie miał przed śmiercią, jest dokładnie taki sam po ożywieniu. Jedyne, co zmienia jego śmierć, jest to jego wiek. Tak jak mamy na przykład dwadzieścia trzy dni już żyje, cały czas bez śmierci. To po prostu od pierwszego dnia wszystko liczy się, kiedy go ożywimy. I to już wszystko. Jeśli coś jeszcze będzie niejasne, proszę prosić o nowy film w komentarzach. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że pomoc była przydatna. Na koniec chciałbym pozdrowić graczy Idź Sobie oraz Agusia dwadzieścia osiem. Jeśli pomoc okazała się przydatna i spodobał się odcinek, to proszę o zostawienie łapki w górę oraz subskrybowanie. Żegnam i zapraszam również do obejrzenia innych moich odcinków.